Eliza Orzeszkowa, Mirtala. Podobało się? Zostaw suba i poleć znajomym. Rozdział 10. Nazajutrz niezwykłe wrzenie napełniało całą zatybrzańską dzielnicę, najbardziej zaś tę jej część, którą zamieszkiwali Syryjczycy i Żydzi. We wrzeniu tem były dwa jakby prądy, jeden głośny, krzykliwy, wesoły, drugi przyciszony, głuchy, spodem płynący. Żaden z pomiędzy licznych Syryjczyków, zajmujących się zwykle noszeniem lektyk, wyładowywaniem towarów, wyrabianiem cegieł, w dniu tym nie udał się do zwykłej swej pracy, lecz wszyscy dokoła mieszkań swych i oberż zbierali się w gadatliwe i żywo gestykulujące gromady, do których przyłączała się znaczna ilość próżnującej zawsze gawiedzi ulicznej, obdartusów i łotrzyków, żywionych przez państwo z dalszych części Transtiberim i nawet z przeciwnej strony Tybru, dziś tu napływających. Przedmiotem zajęcia całego tłumu, tego pstro i półnago wyglądającego, który nie pozwalając mu pracować, gromadnie kupił go na ulicach i przed oberżami, było jutrzejsze święto Apollina i przygotowujące się na ten dzień igrzyska i zabawy. Igrzyska był to wyraz wywierający na nich wpływ czarodziejski. Burzył on im krew w żyłach, zapalał wyobraźnią i ciekawość, namiętną niecierpliwością zdawał się stopy ich odrywać od ziemi. Rozmawiali, krzyczeli raczej, kilku językami. Najrzadziej w miejscu tem odzywała się mowa łacińska, częściej brzmiały zepsute i z łaciną mieszane dialekty greckie. Górował nad niemi, pochłaniając je tu prawie, język syryjski. Wszyscy przecież rozumieli się wzajem wybornie. Jeżeli pomiędzy ludźmi tymi różnego pochodzenia i właściwości zachodziły kiedindziej częste i burzliwe niechęci, współubiegania się i starcia, dziś, w przededniu igrzysk, godzili się oni z sobą wybornie w jednych żądzach i oczekiwaniach. Sprzeczek wprawdzie nie brakło i teraz, ale przyjacielskich i rozwiązujących się spokojnie. Jedni wołali, że woleliby o wiele walkę gladiatorów w amfiteatrze albo wesołe i zmysły łechcące pantominy w teatrze Balbusa czy Pompejusza, aniżeli te konne, rycerskie popisy szlacheckiej młodzieży, które odbyć się miały na Marsowym polu. Większość jednak tłumu, namiętnie nad miarę, cieszyła się nadzieją ujrzenia tańców trojańskich, bardziej jeszcze przewodniczącego im Tytusa, syna Cezara, najbardziej tem, co koniec igrzyska przynieść miał z sobą. Imię Bereniki było na wszystkich ustach. Żaden z tych ludzi, najniższy szczebel społeczny zajmujących, nie widział nigdy z bliska królowej Chalcydy, tej najpiękniejszej kobiety wschodu, która oczarowała Tytusa, którą Tytus jutro ludowi swemu, jako małżonkę swą ma ukazać. Potem zresztą, od połowy dnia, odbywać się będą w cyrku flamińskim gonitwy na wozach, a potem jeszcze nazajutrz wystawy osobliwości na Forum Romanum i Placu Marsowym i uczty olbrzymie przez Cezara zastawiane dla ludu.
Kiedy imię Bereniki, z ust do ust przebiegając, brzmiało na ulicach i placach przedmieścia, na dźwięk jego odwracali twarze swe, oczy w ziemię wlepiali i w ściślejsze zbijali się gromadki, ludzie w długich sukniach, grubych pasach i ciężkich turbanach, którzy dziś także w domach swych i przy swych zajęciach spokojnie pozostawać nie mogli. Byli to Żydzi, niezwykle też dnia tego wzruszeni i ruchliwi, lecz nie o jutrzejszych igrzyskach rozmowę wiodący. O czem gwarzyli, nie wiedziała gawieć z pstrej mieszaniny kilku plemion złożona. Mówili cicho, tajemniczo i sprzecznie z rozweselonymi i półpijanymi już ludźmi, którzy ciągnęli ulicami lub otaczali oberże, wydawali się bardziej zasmuconymi i niespokojnymi niż zwykle. Ciche rozmowy ich, tajemnicze gesty, niespokojnie rozglądające się spojrzenia stanowiły ów drugi prąd dzisiejszej na Transtiberim wrzawy, ów prąd przyciszony, głuchy, spodem płynący. Baczne ucho, które by uważnie wsłuchało się w szmer prądu tego, dosłyszałoby, że jak w tamtym głośno i nieustannie wspominano Berenikę, jak w tym cicho płynęło imię Jonatana. Lecz nikt o podsłuchywaniu ich nie myślał. Silas nawet, zapominając o urazach i zemście swojej i przed oberżą, wyciągając na słońcu bose swe nogi, wesół przebierał w kupie orzechów, grając z kilku towarzyszami w cetno i licho. Wysoki Babas, zarzucane mu asy siłę swą ukazując, rozdawał dokoła szczutki, od których ludzie chwieli się na nogach albo na ziemię padali. Chromia zaś przy ścianie oberży, błyskając srebrnymi obręczami zdobiącymi ciemną jej skórę i oczyma pożerając Babasa, wrzaskliwie opowiadała, jako przez panią swą, Fanią, wyzwoloną i z domu jej wyprawioną została. Gdzie indziej obito by ją i strącono do kuchennych posług, ale z domu pretora wyprawiano tylko złe i niechętne sługi. Wolnością jej cieszyła się gospodyni oberży, bezzębna Charopia, z siwemi włosy spuszczającymi się na twarz żółtą spod brudnej chustki, która z glinianej amfory lejąc wino w czerwony jej kubek, namawiała ją do stałego przebywania w oberży. Egipcjanka, z ciałem swem giętkiem i ruchami podobnymi do skrętów wężowych, z purpurowymi usty, kruczym, roztarganym włosem i migocącym połyskiem srebrnych bransolet, uznaną snadź była za ponętną Wenerę miejsca tego. Charopia umizgała się do niej i wciąż dolewała jej kwaśnego, lecz mocnego trunku, którego ona tyle czar wychyliła, ile było liter w imieniu siłacza Babasa. Wesoło mi tu między wami, przyjaciele, krzyknęła, lecz weselej nam jeszcze będzie pojutrze, gdy cesarscy kucharze napieką dla nas wołów i wieprzy, a podczaszowie gardła nam pozalewają winem mniej kwaśnem niż twoje, Charopio. Igrzysk i uczt, Cezarze. Hojnym i dobrym jest Cezar, będziemy mieli igrzyska i ucztę.
Życia i szczęścia Cezarowi, panu naszemu! Krzyknęło nagle mnóstwo głosów, a chóralny okrzyk ten leciał w czystem, letniem powietrzu długo i daleko. Na tarasie domku Menochima, ścianą trójkątnego piąterka, osłonięci całkiem przed wzrokiem przechodniów, wsparci o haftowane poduszki Sary, w półleżących postawach siedzieli dwaj mężczyźni. Jednym z nich był Jonatan, głowę drugiego ocieniał głęboki kapiszon płaszcza. Przybliżali ku sobie twarze, trzymali się za ręce i cicho ze sobą rozmawiali. Justusie, mówił Jonatan, jakże los mój wydaje mi się godnym zazdrości wobec twojego. Jako jeleń przez myśliwca ścigany jestem przez tych, z których przemocą do ostatniego tchnienia nadziei walczyłem. Lecz ani serce, ani twarz moja nie kłamią i chleba mego nie spożywam u stołu odszczepieńców, jak ty, sekretarzu Agryppy, codzienny towarzyszu i dworaku obrzydłej Bereniki i zdrajcy Józefa. Justus twarz zasmuconą usiłował ukryć głębiej w cień kapiszona. Ku bojom orężnym nie wiodły mię ani skłonności, ani przekonania moje, odpowiedział z cicha. Dlatego nie towarzyszyłem tobie, gdy na odgłos wypadków gotujących się w Judei udałeś się tam z wielu tutejszymi rówieśnikami swymi. Sercem przecież i obyczajem wierny jestem ojczyznie naszej i wierze przodków naszych. A teraz, gdy Menochim oznajmił mi o przybyciu twojem, przybiegłem tu jak brat stęskniony za niewidzianym długo obliczem brata. Po chwili milczenia dodał: czy pozwolisz, abym ukazał ci rzeczy pewne, których jasno widzieć nie możesz? Mów, rzekł Jonatan. Mówić chcę o tych, których wy odstępcami i przeniewiercami nazywacie. Bogaci, zaznajomieni z cywilizacją heleńską i rzymską i z ustrojem rzymskiego państwa, Agryppa, Józef i wszyscy im podobni, mniemają, że walka z potężnym Rzymem szaleństwem jest, wiodącym małą Judeę do ostatecznej zguby. Dlatego pogodzili się z tem, przeciw czemu wy, targnąwszy się zuchwale, sprowadziliście zburzenie stolicy i świątyni naszej. Szyderski uśmiech błądził po bladych wargach Jonatana. Czy pewnym jesteś, Justusie, że pogodzenie się ich z Rzymem źródło swe wzięło z troskliwości o resztkę mizernego istnienia kraju i ludu naszego? Czy nie olśniła ich raczej potęga Rzymu? Czy nie oczarowały ich blaski i rozkosze, wzbronione wiernym wyznawcom wiary naszej, niedostępne synom naszej spustoszonej ziemi, a którymi tu nasycać się mogą do woli? Pałace ich pełne malowanych i rzeźbionych postaci ludzi i zwierząt, stoły ich gną się pod cudzoziemskimi przysmakami, togi rzymskie wspaniale owijają ich ciało, na łożach rzymskich rozkosznie wyciągają się ich członki.
Józef Flawiusz przyjmował bogate dary od nałożnicy Nerona, a Wespazjan obdarzył go rozległymi dobrami. Agryppa otrzymał królestwo Chalcydy odebrane od Bereniki, która w zamian. W miarę jak mówił, mowa jego stawała się szybką i syczącą, nienawiść iskrzyła się w zapadłych oczach, ręka kurczowo ściskała przedmiot jakiś, u piersi za suknią ukryty. Przez zaciśnięte zęby wymówił jeszcze: tu są oni nietykalni, niedostępni, bo otacza ich i ochrania zbrojna prawica Rzymu. Ale tam, Justusie, tam, zaśmiał się zdławionym, zjadliwym śmiechem. Tam w Jerozolimie krew im podobnych zalewała bruki ulic, a z rozbitych czaszek ich mózg bryzgał na święte mury, których oni bronić nie chcieli. Justus zadrżał. O Jonatanie, zawołał, cóż uczyniły z ciebie krótkie te lata, które od rozstania się naszego upłynęły? Znałem cię młodzieńcem śmiałym, lecz łagodnym, ujmującym się za skrzywdzonymi, lecz brzydzącym się krwią i okrucieństwem. Teraz pozór twój jest pozorem mieszkańca pustyni, który w walkach z lwami i niedźwiedziami zapomniał słodkich uczuć ludzkich, w którego uszach nigdy nie brzmiała rajska zapowiedź proroka. Przekują miecze swe na pługi, a jagnię w spokoju uśnie obok lwa i dzieciom bezpiecznie igrać będzie nad gniazdem wężowym. Z nienawiścią, rozpalającą wzrok Jonatana, zmieszał się wyraz bolesnego szyderstwa. Czy mieszkałeś, Justusie, w świętej głowie proroka i dowiedziałeś się, jak daleko w przyszłość sięgał wzrok jego, kiedy wygłaszał on swą rajską zapowiedź? Przedwieczny tylko znać może czasy spełniania się widzeń proroczych. Ja, z morza krwi i płomieni dłonią jego wyprowadzony, wiem, że jeszcze one nie nadeszły. Dopóki sprawiedliwość nie zapanuje nad światem, dopóki człowiek nastawać na człowieka i silniejszy deptać słabszego będzie, dopóty miecz pomsty ścigać musi tych, którzy, jak Agryppa i Józef, odstępują sprawy słabych, lecz sprawiedliwych. Każdy z ludzi dźwiga brzemię grzechów sobie właściwych, z rozwagą i smutnie odparł Justus. Jeżeli tamtym trwożliwość, obojętność, żądza chluby i rozkoszy ujmuje gorliwości dla sprawy słusznej, wy grzeszycie zbytkiem zapalczywości, szaleństwem, rzucającym was w męki daremne, sercem stwardniałem na obrzydłość okrutnych czynów. Wy nazywacie ich odstępcami i przeniewiercami, oni wam dają nazwy gorliwców wściekłych, krwawych siepaczy. Takimi jesteśmy, prostując się na siedzeniu, zawołał Jonatan. W tej samej chwili w ręce jego błysnął nóż zakrzywiony, rodzaj krótkiego, obosiecznego miecza. Tak, Justusie, gorliwcem jestem, który, gdy pora była, ścinał krwawe grona w winnicy edomskiej i ścinać je gotów jeszcze, tym oto sierpem. Justus dłonią przysłonił oczy. Schowaj oręż ten, szepnął co prędzej. Wydać on cię może, po co go nosisz przy sobie? Pokusa łatwo przeniknąć może do oszalałego serca.
Jonatan zasunął nóż w zanadrze i z gorzkim uśmiechem zaczął. Nie lękaj się, Agrypie twemu krzywdy żadnej nie zrządzę. Dzień znoju długim był i strasznym. Odpocząć pragnę. Pójdę daleko, w cichym kącie wzniosę ściany domu swego, ustawię moje krosna i u boku małżonki hodować będę synów, aby wzięli po mnie dziedzictwo. Przestał mówić. Rysy jego, które przy ostatnich słowach złagodniały nieco, zasępiły się znowu. Ulicą przeciągał i dom Menochima mijał wesoły tabor uliczny, wiedziony przez kobiety, pobrzękujące na instrumentach muzycznych i w opadającym z nagich ramion ubraniu. Kilkunastu mężczyzn, obdartych i półbosych, z zielonymi wieńcami na głowach i gdzieniegdzie z rozkwitłymi różami u piersi i w rękach, postępowało w takt muzyki, wrzaskliwie śmiejąc się i krzycząc. W weselącej się gromadzie tej czuć było zbliżanie się orgii, które po apolińskich igrzyskach nastąpić miały. Była ona słabym tylko i oderwanym akordem tych szalonych hulanek, którymi aż po brzegi napełniał się i kipiał Rzym w dnie noworocznych Saturnalii. Saturnalie wprawdzie nieprędko jeszcze nastąpić miały, ale święto Apollina wzniecało także wesołość, którą wzdymała i roznamiętniała skwarna pogoda lipcowych dni. Niewidzialni sami, Jonatan i Justus, przez szczeliny balustrady otaczającej taras, widzieć mogli dokładnie pstry i huczny orszak, który mijając dom Menochima, wydał zmieszane chóralne okrzyki zdrowia i szczęścia wspaniałemu Tytusowi, synowi boskiego Cezara. Zdrowia i szczęścia Berenice, pięknej oblubienicy Tytusa. Czy słyszysz, Justusie? Czy ty to słyszysz? Gwałtownie szepnął Jonatan. Imię Izraelitki ta nawet podła zgraja łączy z imieniem tego, który ojczyźnie naszej ostatnie zadał ciosy. Czy to być może, Justusie, aby ona małżonką jego została? Czy to być może, aby zgorszenie takie dotknęło oczu ludzi, aby ślina takiej obelgi spadła na nasze straty i bóle? Z pochyloną twarzą Justus odpowiedział. Niestety, tak się podobno stanie. Tytus kocha ją więcej niż źrenicę oka swego, a ona... Alboż niewiasta oprzeć się może urokom promieniejącej piękności złączonej z najwyższym w świecie dostojeństwem? Tytus jest najpiękniejszym człowiekiem w Rzymie i następcą Wespazjana. Widziałem ją niegdyś, w zamyśleniu mówił Jonatan. Widziałem ją, gdy w czasie pierwszych powstańczych ruchów w Jerozolimie wyszła na taras pałacu swego, w szkarłacie i złocie cała. Splecione ręce wyciągała ku nam, błagając, abyśmy rozeszli się, uspokoili i nie ściągali na siebie i na Judę całą mściwej ręki Rzymian. Była wtedy wspaniałą, ale lud krzyknął ku niej: wnuką Machabeuszów jesteś, bądź im podobną. Judytą bądź, ujmij miecz i duchem przodków swych niesiona, przoduj nam w walce, jako słup ognisty ojcom naszym przodował na puszczy.
Był to, Justusie, wielki moment. Był to moment, w którym niewiasta ta stać się mogła duszą narodu swego, mocą i chwałą jego i, kto wie, może jego zbawieniem. Ale ona, wiem, dokończył Justus, wraz z bratem swym opuściła wzburzoną stolicę. Uciekła i bezpieczeństwa swego szukała w obozie Rzymian. Tamto Tytus, jedną ręką rzucając na Jerozolimę głównie pożogi, drugą wkładał na palec jej pierścień oblubienicy. O przedwieczny, czy żaden piorun twój nie spadnie pomiędzy tych ludzi, aby rozerwać ohydny ten bluźnierczy, potworny związek? Strasznie w tej chwili wyglądał Jonatan. Oczy jego, krwią nabiegłe, wznosiły się ku niebu, kurczowe drganie wstrząsało wynędzniałą twarzą, w dłoni błyskał znowu, zza sukni wydobyty nóż. Justus śpiesznie za ręce go pochwycił. Uspokój się, to, czego tak się lękasz, nie stanie się może jeszcze. Od dawna już Tytus poślubiłby Berenikę, gdyby nie sprzeciwiał się temu ojciec jego, pragnący synów swych połączyć z najdostojniejszymi rodzinami rzymskimi, a przez to powiększyć świetność niskiego i niespodzianką losu tak wysoko wyniesionego rodu swego. Gdyby nie sprzeciwiał się temu patrycjat rzymski w połączeniu przyszłego Cezara z kobietą wschodnią, widzący dla siebie ubliżenie. Gdyby nie sprzeciwiali się temu sami nawet filozofowie, ogromny tu wpływ wywierający, a gardzący Izraelem za wiarę jego, którą poczytują oni za zbiór zabobonów ciemnego i nieokrzesanego ludu. Czy wiesz, co spotkało stoika Herasa, który publicznie gromił Tytusa za popisywanie się z miłością swą ku Berenice? Ściętym on został na publicznym placu. Okropniejszy może los spotkał za toż samo Dionizjusza z Pruzji. W cyrku, wobec 100 000 zgromadzonego ludu, wolał on do Tytusa, aby powrócił do opuszczonej przez się małżonki swej Marcji Furmili, a Berenikę odesłał do jej ojczyzny. Dionizjusza oćwiczono publicznie i z Rzymu wygnano, ale krewni i przyjaciele Marcji Furmili pozostali, a obraza ich i chęć zemsty wzmacnia i mnoży nieprzyjaciół władzy cesarskiej, którzy w Rzymie istnieją jeszcze, a na których czele stoją pretor Helwidiusz i stoik Muzoniusz. Jonatan opowiadania tego słuchał ze skupioną i chciwą uwagą. Justusie, zwolna i w zamyśleniu zaczął, Rzymianie to więc sprzeciwiają się związkowi temu przez pogardę i nienawiść dla nas, a z pomiędzy braci naszych żaden, że nie znalazł się tak śmiały. Jakżeby to być mogło? Odparł Justus. Ci, którzy Berenikę otaczają, pragną najżywiej związku, w którym widzą wielką chlubę dla siebie i liczne dla ojczyzny naszej korzyści. Inni zaś ubodzy, zboleli, przerażeni, są jako krety pracujące pod ziemią.
Jonatan nie odpowiedział nic i w głęboką pogrążył się zadumę. Nie przerywał jej Justus i wpatrzony w twarz przyjaciela, zdawał się nadaremnie smutnemi oczyma szukać na niej śladów pogodnej jego młodości. Wtem, na widzialnej z tarasu górnej części wschodów, z izby dolnej ku górnej wiodących, ukazała się Mirtala. Wyprostowana i zamyślona, z tym spokojem postawy i ruchów, który, zdawać się mogło, że spłynął na nią z greckich i rzymskich posągów, w jednej podniesionej nieco ręce trzymała misę, w zieleń ubraną i owoców pełną, w drugiej, opuszczonej wzdłuż sukni, dzban z czerwonej gliny, z ognistymi kędziorami opływającymi twarz białą i szczupłe ramiona, ze spuszczonymi powiekami przed Justusem i Jonatanem stanęła. Ojciec mój, rzekła, wychodząc dziś z domu, rozkazał mi, Justusie, uczęstować cię, gdy tu przybędziesz, owocami i winem. Oto są oliwki, daktyle, migdały, figi i wino, na jakie stać było dom nasz. Rzekła to z cicha, ze słabym, lecz uprzejmym na ustach uśmiechem i, na obu mężczyzn oczu nie podnosząc, oddalić się chciała. Ale zatrzymał ją nagły gest Jonatana. Porywczo, głosem, w którym trudno było gniew od serdeczności odróżnić, zawołał: Nie odchodź! Dlaczego zawsze uciekasz ode mnie? Usiądź tu, chcę na ciebie patrzeć. Pozostała, lecz nie usiadła. Ramieniem wsparta o balustradę tarasu, nieruchomym wzrokiem patrzała daleko w przestrzeń. Justus spożył kilka owoców, wychylił czarę wina i powstał. Pora mi odejść. Słońce chyli się ku zachodowi. Mirtala szybkim ruchem zwróciła twarz ku mówiącemu. Czy myślisz, Justusie, że prędko już słońce zachodzić będzie? Justus z przyjemnością widoczną patrząc na nią, uśmiechnął się i odrzekł. Spójrz tam, za tę gromadę płaskich dachów, na wysoko zaokrąglające się linie łuku Germanikusa. Czy widzisz to, co ci ukazuję?
Doceniasz? Subskrybuj.